Obcujemy z przyrodą, a obcowanie z przyrodą jest przebywaniem z Bogiem i byśmy tej obecności Boga doświadczali codziennie. Amen.
Do ołtarza zbliża się procesja wotywna i pierwsze dary liturgiczne niosą przedstawiciele starostwa powiatowego. Jest to chleb i wino, a potem dary polskiego lasu w postaci pięknego wieńca i piękny, wykonany przez twórczynię ludową płaskorzeźba, która przedstawia jelenia, tego, którego zapewne widział święty Hubert. I to robi Stowarzyszenie Wiano. A potem to już dary od kół łowieckich, od myśliwych. Diana i myśliwi niosą do ołtarza dary w postaci tuszek bażanta, kaczki, ale również wędlin z tej upolowanej zwierzyny, kiedy święty Hubert darzył i kiedy pokot obfity. Takie symboliczne dary zawsze na takich mszach myśliwskich muszą być, żeby podziękować, żeby ukłonić się patronowi myśliwych, żeby dalej Knieja darzyła, żeby bór darzył.
Chciałem w imieniu myśliwych i leśników serdecznie podziękować księdzu dziekanowi za odprawienie mszy świętej, za homilię, za bardzo ciepłe słowa skierowane w adres myśliwych i leśników, a także licznie zgromadzonych sympatyków łowiectwa. Proszę przyjąć, księże dziekanie, od nas myśliwych wydawnictwo wydane z okazji osiemdziesięciopięciolecia powstania Polskiego Związku Łowieckiego Siedlecka Kraina Świętego Huberta, w której prezentujemy dorobek siedleckich myśliwych. W tym wydawnictwie prezentowane są również osiągnięcia kół gospodarujących na terenie powiatu węgrowskiego.
Na koniec chciałbym tutaj przeczytać wiersz, który jest jakby mottem wszystkich myśliwych i myślę, że to będzie zakończenie tej mszy. Dzięki Ci, Hubercie Święty, za ten dar z pól kniei wzięty, za zwierzynę drobną, grubą, która jest łaskawa chlubą.
Jednocześnie bardzo proszę, by broń była, którą pole noszę, była sprawna i bezpieczna, również często też skuteczna. Z łask nieba patrzysz w dół, sprawę by nam podarzył Bóg. Hubercie święty nasz patronie, miej nas zawsze w swej obronie. Zbigniew Kochec. Dziękuję bardzo.
Ksiądz kapelan Józef otrzymał książkę najnowszą o Węgrowie, Cuda Węgrowa. Ja myślę, że można w dniu dzisiejszą uroczystość widzę kolejny cud Węgrowa, że tak licznie zgromadziliśmy się właśnie dla tej uroczystości. A więc jest zapotrzebowanie na taką uroczystość, taką także i oprawę, a więc imprezę. I tak jak już ustaliliśmy, w przyszłym roku uprzedzimy troszeczkę wcześniej, żeby czasem właśnie nie przeszkodził nam śnieg. dwudziestego czwartego października zapraszamy na drugi Hubertus Węgrowski, już wtedy z udziałem prawdziwego biskupa, księdza biskupa Antoniego Dydycza, który, który wpisał sobie kalendarz, bo tutaj pan Grusicki powiedział: Ekscelencja, ja się cieszę, że, że tego może, to wtedy będzie pierwszym zaproszony na konsekrację, kiedy, kiedy tak będzie, a więc będzie tutaj prezbiterem. Także zapraszamy w przyszłym roku na drugiego Hubertusa Węgrowskiego. Za chwilę będzie błogosławieństwo na zakończenie mszy świętej i zapraszamy wszystkich o powstanie w Bazylice. Odbędzie się koncert muzyki myśliwskiej, a później wszyscy wspólnie procesjonalnie wyjdziemy z Bazyliki i przejdziemy na rynek Mariacki. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Darz Bóg, mam zaszczyt bardzo serdecznie wszystkich Państwa powitać na czele z Państwem parlamentarzystami, władzami starostwa, władzami miasta Węgrowa, koleżanki i kolegów myśliwych, łącznie z władzami okręgowymi Polskiego Związku Łowieckiego w Siedlcach. Proszę Państwa, wszystkich Państwa miłośników tego, co przynosi nasz patron, święty Hubert, i w sposób szczególny witam Państwa parafian węgrowskich. Zatem mam zaszczyt powitać w imieniu solisty i muzyków reprezentacyjnego Zespołu Muzyki Myśliwskiej Polskiego Związku Łowieckiego oraz Zespołu Sygnalistów Myśliwskich z Radzymina, zespołu Pasja, który działa pod kierownictwem kolegi Janusza Grocalińskiego. Witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, wspólnie oba zespoły, Zespół Sygnalistów Myśliwskich Pasja z Radzymina i zespół reprezentacyjny, zgodnie z tradycją łowiecką, powitamy Państwa sygnałem Powitanie Myśliwskie.
I proszę Państwa, z przyjemnością zapraszam zdecydowanie tutaj już na estradę, abyśmy nie tylko słyszeli, ale zobaczyli naszych przyjaciół z Radzymina. I proszę Państwa, Państwo grają na naturalnych rogach myśliwskich, małych.